Piotrek.
Weź się, zostawcie ten, ten mecz, nie, nie komentujemy go i nawet zobaczymy wyniki, dobra.
No, no, możecie wyjść tak na pół godziny, zaraz wejdźcie, okej?
<laughs> Okej, dobra. Znaczy to samo zaczynają, dwa Doran ringi. Budki. A, inaczej troszkę zaczęli jednak. Znaczy Filip zaczął inaczej, jest Katalyst i dwa potki.
Czy się to opłaci?
Wszędzie jest chujowe. Nie jest chujowe, jest bardzo dobre.
Shandy to piwo dla bab, hehehehe.
No, tak.
<laughs>
Jak uważacie, że <clears throat> jest chujowe, to pojedźcie do Holandii i kupcie sobie Atlasa. Gwarantuję, że weźmiecie pięć łyków i od razu um, je zwrócicie.
Atlas to jest ten, ten klej, tak?
Nie. Akurat w Holandii jest to piwo, które ma dwadzieścia procent.
Niesamowite starcie Nunu kontra Nunu. Co za emocje. Dwie bariery.
Okej.
Jest Ignite ze strony Wojtka, chase'uje go. W toku jednego jest Blasto. No i co? No i teraz Wojtek wygrywa. W przeciwieństwie do ostatniego razu. No i
Filipu, byś przegrał w gnoju.
Atlas jest obrzydliwy, ale ma dwanaście procent.
I na wojsko.
Niszczyciel. Co ten Filip?
Okej, jest pożarcie. Chyba mi ten Filip teraz zginie. Nie zauważył. Tak, jest.
Hmm.
Bez dla Wojtka. Nie zauważył, ile ma życia, przysnął troszkę. Słyszę siebie.
A, Bartek.
Słyszę siebie raz, dwa razy.
Co?
Nic, już.
Już nic.
Bo ci mikrofon przegłusza.
To nie mnie!
Tobie!
Jak mnie, jak mam go cały czas wyciszony, jak nic nie mówię.
No właśnie jak masz wyciszony, to ci przegłusza.
Co, wolisz tak?
No.
To powiedzcie, kiedy będzie następna przebicie.
Okej.
Okej. Purt, purt. Plus.
Teraz jak chcesz, żeby cię nie słyszeli, to się nie odzywaj, bo teraz jesteś na wizji, bo przeszkadza
Q P L, który?
Okej, jest Amplifyton. Cztery poty. Filip bez runek już nie taki pro. Plus jeden.
Filip ile ma elo? Y, sześćset.
Filip ma... Filip ma, słuchajcie, tysiąc sześćset jedenaście chyba.
tysiąc sześćset pięć.
pięć.
A bez nie wiadomo czemu tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa.
Też nie wiem dlaczego. No okej, no jest to harasowanie.
I tak będzie wyglądało dziewięćdziesiąt procent tego meczu. Rzucanie w siebie kulkami.
Zawsze któraś ze stron może zrobić no pod hybrydę i mieć dla...
Kompotek, witam, no cześć.
No hej. siedemnaście do dziewiętnastu zdecydowano tutaj przewaga Filipa, jeśli chodzi o C S-y.
Do dziewięciu, a nie do dziewiętnastu.
Do dziesięciu powiedziałem.
Pójdziesz do dziewiętnastu.
Powiedzieć do dziewiętnastu.
No to osiemnaście dla Filipa.
Eee, słucham cię, Cichor. <laughs> Okej.
Nie, nie ma zery do kupienia na normalu.
Biedny Filip.
Nie, niech ginie frajer.
Na wojska.
Okej, jest Ice Blast. Chyba Chase będzie ze strony Wojtka.
Jebać fazerów.
Zobaczymy, co nie maksują. Eee, jest tutaj. O, przebije Bartku. Ice Blast, a, tak.
Milton to dzięki.
Ultimate Filipa na miniony. <clears throat> Okej, worth it. dwadzieścia osiem do piętnastu Filip wygrywa. Pager mistrz nie po innych. Tauczyn wygrał jeden mecz, a drugi w dupę przegrał. Tak. Kupić Zyrę czy Ramusa i Shena? Kup Zyrę. Z czystej ciekawości. Jest Wojtek Ultimate, zobaczymy, czy Filip zdąży z niego wyjść, jest bariera. E, troszkę za wcześnie puszczony moim zdaniem. Ultimate, jeszcze tutaj poszedł Ignite. W... Wow!
Filip zaraz umrze.
Filip znowu ma farta.
No, znowu fart. Fart! Filip, fart!
Filip próbuje tutaj, Wojtek próbuje tutaj na Tower Dive'a, jest Ignite z jego, ze strony Filipa, jest bariera. I chyba przeżyje, tak, przeżył, czyli jest dwa zero dla Wojtka. dwadzieścia pięć C S do trzydziestu jeden.
O, jak miło.
Um, Merkurki po stronie Filipa kupione, no i Lucky Pick.
Milton, sałatkę i szejka.
No i Lucky Pick, czyli Gold Per pięć. To samo tutaj zrobił Wojtek. Blasting Wand, Lucky Pick. Cztery potki.
Niga, please. Filip tylko w last hitach wygrywa.
Pytanie jednak. Kupić cheeseburgera czy sałatkę i szejka? Cheeseburgera, lol. Znowu się przewija Wojtek.
No to no wiem.
Nie kupuj nic, zbieraj na rioty.
<laughs> Prawdziwy gracz nic nie je. Pamiętaj.
No. To jest sama chemia.
<laughs> Filip na farcie to pewnie nawet swój nick napisał. <laughs>
To już przewaga w goldzie jest Filipa.
Mhm.
Igor, pamiętaj, że jak y, odzyskam komputer, to ten, to kończymy naszą kampanię w Barbie Księżniczka Przygód.
Tak? Okej. Będę pamiętał. Będę pamiętał.
A, a ty, Pager, chciałeś z nami nagrywać część drugą, z tego co pamiętam.
Mhm.
Tymczasem tutaj Filip troszkę się wysuwa na prowadzenie. Bije troszkę większy damage niż, mm, niż Wojtek. Z racji tego, że kupił sobie Magic Resisty. Czy Merkurki.
No i nie tak dużo. <laughs> Do, dobry komentarz, Nunu wygra.
<laughs>
<laughs> Okej. Okay. Jednostronny komentarz, no no wygra.
Też mi się tak wydaje.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
No, teraz będą komentarze. No, Nunu rzuca Ice Blasta, Nunu też rzuca Ice Blasta, Nunu rzuca ulta, Nunu też rzuca ulta, Nunu
Zabijają
Boże, jak śmiesznie.
odpala
Jest ulti,
się nawzajem.
barierę.
Ultimate Walka, Ultimate Filipa w jednym momencie. <laughs> Jest bariera ze strony Wojtka. Filip też dostał tutaj mm, damage, przez który musiał użyć barierę. Wojtek pożar miniona. Um, no i co? I tutaj Filip dostał jeszcze tureta.
No, w tym starciu Nunu był lepszy.
<laughs>
Niestety.
No, no wygra. Ile jeszcze meczy liczące ramy? I będzie jeszcze jeden mecz turniejowy, czy już nie?
No jeszcze ja.
No tak, Kirex.
Aha, jeszcze tak. Czyli jeszcze jeden mecz turniejowy i dwa aramy. Tak jak się umówiliśmy.
A jutro ob bonus.
<laughs>
Pizza dla wszystkich.
Mm, Mati, e, lepiej będzie, jeżeli osoby, które w ogóle nie grały, najpierw się zapiszą, E, I... A ludzie, którzy grali, mogą się najwyżej to tak no, na drugiego, drugiego Arama załapać. No, chcę, żeby było tak porówno, żeby każdy miał szansę zagrać. Eee, Kupel, czy gramy z widzami? No kurde.
Kurde nie.
Co tak grzecznie? Mówi się inaczej.
<laughs>
<laughs>
No, jak gra, gram w Blitzcrankiem, a to jakiś dziadek carry. Igor chce Soraka?
No kurwa.
<laughs>
Okej, no. Na razie...
Na ramię. Chociaż wczoraj graliśmy na Summonerze piątki.
No. I trafił się liver.
No i gramy bez Filipa, Filip śmierdzi.
siedemdziesiąt dwa do pięćdziesięciu. Słyszę siebie. Filip wygrywa w C S-ach, znowu słyszę siebie. Możesz to wyłączyć, Bartek, proszę.
Bartek, a dlaczego nie zainstalujesz sobie na tym laptopie League of Legends i nie, i nie zagrasz jutro e, finału?
Eee, wiesz co, trochę ciężko grać e, e, w pięciu F P S-ach.
Ty jesteś takim fartem, że tobie nawet zero wystarczy.
No. Wystarczy, żebym wszedł do gry, już tu wygrywam, tak?
Mhm.
Jak?
Na farcie na Nexus ci wybucha.
Incepcja.
O, tutaj e, kolega podpowiada trzynaście dwadzieścia cztery się respidak.
Jest incepcja tylko... No. Bartku ze Sroka. Jest incepcja tylko pogłos, a inaczej przegłos albo...
Właśnie, e, ktoś tu się pyta, czy finał jutro o osiemnastej. Igor z racji tego, że jest sześć walk, e, zaczynamy wcześniej.
Że co?
Czy zaczynamy wcześniej?
Ale ktoś tak powiedział, lol.
No czy zaczynamy? Ja się pytam.
Aha, ja ci się... Aha, to nie wiem, jak chcesz. A, a o której chcesz zacząć, co to znaczy wcześniej?
siedemnasta.
siedemnaste.
Ja nie mogę, mówię wam, że ja jestem po dziewiętnastej.
Gówno mnie to obchodzi i tak nie wygrasz. Lol.
No i co z tego, ale mogę powalczyć.
<laughs> Nie możesz walczyć, jak nie możesz.
O co ty chcesz walczyć? No.
O gacie.
Złoty. Mm.
Kupela, o której ty chciałeś? My streamujemy tak głównie do dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej.
Czasami do nad ranem, ale to, to sporadycznie.
Za rok streamy cały dzień.
Ale to jest nudne.
Nie jest nudne, jest bardzo ciekawe. dziewięćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu pięciu, trzynasta minuta. Na razie spokojnie wszyscy sobie zabierają miniony, zjadają. Znowu jest przegłos. Bartek no do chuja.
No przepraszam, no. To ma zintegrowaną gównianą kartę dźwiękową.
Ogarnij się, Bartek.
Zaproś mnie na Arama, bo nie umiem tego znaleźć. Niestety niechcący przestawiłem sobie na, ruska, na ruską wersję, nic nie rozumiem. Lol. Co to za jakieś... Było ulti ze strony Wojtka, tutaj Filip em, ma mało życia. Filip używa ulta, zobaczymy, czy tutaj Wojtek zdąży go zabić. Nie, nie zdąży. Filip ma mało życia, zobaczymy teraz czy... Aaaa! Filipie! Skończ! Wyjdź z tej gry.
Nie. Nie, nie wierzę, nie wierzę.
Boże, dobra, zobaczymy teraz, będzie troszkę bardziej...
Ciekawe.
Znowu słyszę siebie. Jest Fire Grasp i... I słuchajcie ten, Boże, jak on miał. Negatron oczywiście. Plus... Plus tego. Plus Sorki.
Ale za co przepraszasz?
Do ciebie.
Obyś padł ty potem to
Bartek... Kurwa, no słyszę siebie. Nie podoba mi się to. Była akcja przy smoku. Okay, zobaczmy co tutaj.
Filip kupuje Roa, Grala i poty.
Tak, jest jeszcze Rod of Ages.
Powiedziałem Roa, Grala i poty.
Nie zrozumiałem w takim razie. Gdzie to Abyssal ze strony Wojtka, składane.
To na pewno będzie trwało do trzydziestej minuty. Mhm.
Jest Deadfire Grasp na sam początek. Troszkę głupi użytym, I think.
Kto to ta Ochin tak?
Więcej niż jedno zwierzę to...
Igor.
Tak.
Kanapka.
Jest ulti ze strony Filipa, zobaczymy, co Wojtek zrobi. Filip używa w tym samym momencie. Ogromny damage tutaj leci. Mają po, po, po pół H P, Filip użył...
Tons of damage.
Filip użył barierę, Wojtek tutaj wżera miniony. Filip zrobi to samo, słyszę siebie do jasnej cholery. Bartek. Nie, muszę cię wyłączyć, Bartek.
Wybacz mi. Jest Fire ze strony Wojtka. sto dwadzieścia osiem do dziewięćdziesięciu jeden. Filip wygrywa w C S-ach. szesnasta minuta. Jeszcze raz się zapytam, jeżeli na Nordiku mam konto tylko piąty level, szansa na grę?
No już odpowiedzieli Nigerze.
Tak, tak. Wiem.
K.
Powiedz się Wojtka wobec farta Filipa, no. Okej, Filip tutaj atakuje tego biednego Wojtka, zobaczymy co, co on zrobi.
Nie, nie wiem po co był ten Fire.
Też nie mam pojęcia.
No, tukuje go jak może.
Ale może to wykorzystać lepiej. Używając Fire'a zaraz po użyciu ulta.
Ale, a to, ale mu odbiera aktualnego zdrowia, a nie maksymalnego.
Filip używa ultimate'a, Wojtek traci. A, pięknie, Filipie, tutaj teraz to zrobiłeś, muszę ci przyznać.
I tak jesteś główny.
<laughs> Jednostronny komentarz.
Tak, i chyba teraz zaczyna.
Nie fart, teraz mu się udało.
Teraz mu się udało. Chociaż może. Udało mu się na farcie.
Naprawdę.
Ta kamera należącego Nunu, cały set.
No już stoi.
Mhm, okej, zobaczmy. Jest W S F ze strony Filipa i nul ze strony Wojtka. Teraz Wojtek robi straszny... Nastawił się troszkę na rezisty. Przy czym Filip kupił Void Staffa, czyli Magic Penetration.
Czuj Void Staff.
Nie, ten film przegrywając wygrywa. I w starcie wyglądają jak Xbox Yeti. No bo to coś takiego jest. Wow, widziałeś to? Ten Dead Fire Glass plus Ice Blast? To było fajne. No okej, jest Ultimate Wojtka. <laughs> Ultimate Filipa w tym samym momencie.
Filipowi zostało mniej życia, zdecydowanie.
No, czy Filip... Filip nie ma minionów, ale ucieknie.
Jest tutaj, są obydwoje na pasywce, jest... A, no niestety nie uda mu się to tutaj nic wykombinować. No ale strasznie wyrównany mecz. Mimo wszystko. Znaczy nam w sumie nie wyrównany tutaj Filip.
Nie, to jest skill versus fart.
No. Tutaj Filip pusznął dwa turety. <clears throat> Plus ma troszkę więcej C S A. dwudziesta minuta. <clears throat>
Wiesz, że jeżeli byłoby porówno i zrobilibyśmy ankietę, to mimo tego i tak, że gdyby e, było widać e, wyraźną przewagę Filipa, to wygrałby Wojtek?
Nie wiem, może.
No tak, bo Filipa nie lubią za jego fart.
Ale Filip ma fartę. Tak by wygrał. Nawet jakby przegrał, to by wygrał. No jest porówno, naprawdę. To się bardzo porówno. Wojtek używa teraz ulta w odpowiednim momencie w zasadzie. Filip em, pożer miniona. Bardzo dobry timing. <clears throat> Przez co to ulti nie zadało tak dużego damage'u. <clears throat> A, Filip pożer apteczkę. Pytanie, kto wygrał stocznię? My, Legendar, Legendary Owner. Wszystkie mecze, słuchaj, są na kanale Pagera. E, wszystkie linki, odnośniki do kanału, do kanałów naszych masz na dole. Na dole strony. Jest ultimate ze strony Filipa. Chyba Wojtek tutaj zginie. Tak, niestety. Znaczy niestety. Filip tutaj zabił tego Wojtka. Jest Hexdrinker.
What?
Blasting Wand. Chyba tutaj nie uda się już Wojtkowi odrąbić tej straty. Przez dziesięć minut niecałe. Filip tutaj egzekutuje. Od razu idzie do... Okej. Filip też tutaj kupił Deathfire Graspa, czyli... Hmm. Czyli to będzie tons of damage maksymalny. Nie lubię strasznie tego itemu, dla mnie jest przegięty.
Który?
O, Filip wygrał, coś czuję. Dzięki obejrzę, bo akurat nie mogłem wtedy być. No okej. Okay. Filip wygra, to z kim będzie grał?
E, no miał grać z Bartkiem i albo z Kirexem, albo z Immortal Nidali. No ale kurde, no wiesz, no Filip ma farta jak zwykle.
Mhm.
Jest Dead Fire Grasp ze strony Wojtka i Filipa. Kolejne otukiwanie się. Jest ulti ze strony Wojtka, ulti ze strony Filipa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bariera. Wojtek użył tą barierę, ale niestety mimo wszystko tutaj ten damage jest od Filipa większy. Kolejna biegnie do tej apteczki. Wziął ją. Zobaczymy, co wyjdzie. Wyssał miniona. Filip zrobił to samo. No i co? I Filip musi się cofać, ale niestety Wojtek tutaj... A! Wojtek tutaj się troszkę zapędził. Filip jeszcze wziął tą apteczkę. No i Filip wygrał, no.
Na farcie.
No nie na farcie, bije już mocniej zdecydowanie.
Przewaga minionów.
Nie, te miniony nie były, nie biły już tak dużo. Jest tutaj Giant Belt jeszcze z...
Ale przewaga minionów yy, zlasystowana.
A, aha, aha, tak, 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 prawda? Jest sto dziewięćdziesiąt do stu trzydziestu czterech. Filip wygrywa. Jeśli chodzi o C S-y. Chyba uda mu się pusznąć te dwie ture, te dwa turety. Jest kolejne starcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pożerają te miniony, rzucają w siebie te ulti, ulti Filipa, ulti Wojtka. No i Filip bije troszkę większy damage mimo wszystko. Jeszcze Ignite. No niestety. Tutaj Wojtek nie ma za dużo szans. Czyli znamy zwycięzcę, jest tutaj to. Jest Filip. Wygrał meczyk, czyli on dostaje się do finału. <clears throat>
Frajer.
Czyli jest Filip, Bartek. I zaraz poznamy kolejne, kolejny nick zwycięzcy. Będziemy wyglądać jak bałwany.